Deszcz lał strumieniami tej nocy, gdy Michał pakował ostatnią walizkę. Stał w progu starego domu w Zielonej Dolinie, patrząc na ciemne sylwetki drzew, które znał od dziecka. Serce mu pękało na pół, jedna część krzyczała, by uciekać, druga błagała, by zostać. Ale słowa ojca wciąż dudniły w uszach: nie chcę takiego syna pod moim dachem. To było jak cios nożem. Michał wiedział, że nie może dłużej udawać. Kochał Tomka od lat, w sekrecie, w milczeniu, w tych ukradkowych spojrzeniach podczas żniw, gdy ich ręce przypadkowo się dotykały przy wiązkach słomy. Dlaczego właśnie teraz wszystko wyszło na jaw? Bo ktoś doniósł. Plotka rozeszła się po wsi jak pożar, że widziano ich razem nad rzeką, zbyt blisko, zbyt długo. Mieszkańcy, ci sami, z którymi dorastał, patrzyli na niego z obrzydzeniem. Ksiądz w kościele mówił o grzechu, o zagrożeniu dla tradycyjnej rodziny. Michał czuł się jak obcy we własnym domu. Jeśli odejdę, może zapomną, myślał, ale w głębi duszy wiedział, że to kłamstwo. Odejście oznaczało porażkę, przyznanie, że nie ma miejsca dla niego w tym świecie. Tomek próbował go zatrzymać. Stał pod deszczem, mokry do suchej nitki, z oczami pełnymi łez. Nie zostawiaj mnie samego z tym, szeptał. Ale Michał nie mógł patrzeć na jego ból. Bał się, że jeśli zostanie, zniszczy im obu życie. Wsiadł do starego autobusu o świcie, nie oglądając się za siebie. Łzy spływały po policzkach, mieszając się z deszczem na szybie. To koniec, powtarzał sobie. Ale w sercu tliła się iskierka wątpliwości, czy naprawdę koniec? W Warszawie wszystko było inne. Hałas, tłumy, anonimowość. Michał znalazł pracę w firmie budowlanej, wynajął małe mieszkanie na Pradze. Spotykał ludzi podobnych do siebie, otwartych, wolnych. Ale noce były koszmarem. Śniły mu się pola Zielonej Doliny, zapach siana, śmiech Tomka podczas wspólnych prac na farmie ojca. Budził się z krzykiem, czując pustkę w piersi. Dlaczego nie walczyłem? Pytał siebie w lustrze. Listy od Tomka przychodziły rzadko, pełne ostrożnych słów, tęsknię. Wioska się uspokoiła, ale bez ciebie jest pusto. Rok minął jak mgła. Michał awansował, kupił małe mieszkanie. Ale szczęście nie przychodziło. W głowie kłębiły się myśli, czy miłość warta jest takiego wyrzeczenia? Czy może wrócić, udawać, że nic się nie stało? Ale wiedział, że nie potrafi kłamać przed sobą. Tomek pisał coraz rzadziej, może się poddał, może znalazł kogoś innego. Ta myśl bolała najbardziej. Pewnego dnia zadzwonił telefon. Głos matki, drżący, ojciec chory. Farma podupada. Wróć, synku.
Michał zawahał się. To była wymówka, by uciec z miasta, czy prawdziwa potrzeba? W sercu czuł, że to znak. Spakował się po raz drugi, tym razem z nadzieją pomieszaną ze strachem. Co zastanie w Zielonej Dolinie? Nienawiść? Obojętność? A Tomek? Autobus wjechał do wsi o zmierzchu. Michał wysiadł, czując zapach ziemi po deszczu. Dom wyglądał tak samo, stary, drewniany, z pochylonym płotem. Matka czekała w progu, z łzami w oczach. Ojciec leżał w łóżku, słaby, ale spojrzenie miał twarde. Wróciłeś, powiedział tylko. Żadnego przepraszam, żadnego wybaczenia. Michał kiwnął głową, czując ciężar w piersi. Następnego dnia poszedł na pola. Farma ojca była w ruinie, chwasty, zaniedbane maszyny, długi w banku. Michał westchnął głęboko. Muszę coś zrobić, pomyślał. Ale jak? Sam? W wiosce nikt nie chciał mu pomóc, plotki wciąż krążyły. Spotkał Tomka przypadkiem, przy studni. Stał tam, starszy, z brodą, ale oczy te same głębokie, pełne bólu i tęsknoty. Michał. Wyszeptał. Nie było słów. Tylko uścisk, szybki, ukradkowy, bo ktoś mógł zobaczyć. Nie mogłem zapomnieć, przyznał Tomek. Michał poczuł, jak serce mu pęka na nowo. Czy to możliwe, by zacząć od początku? Ale wioska nie zapomniała. Spojrzenia, szepty za plecami. Michał czuł się jak intruz. Dlaczego wróciłem? Pytał siebie w nocy. Ale patrząc na Tomka, wiedział dlaczego. Miłość nie umarła. Tylko czekała. Michał rzucił się w pracę na farmie z desperacją człowieka, który chce zagłuszyć wewnętrzny krzyk. Wstawał o świcie, orał pola, naprawiał płoty, czyścił oborę. Ojciec patrzył z łóżka, milcząc, ale w oczach miał coś nowego, może szacunek, może żal. Matka kręciła głową, synku, po co się męczyć? Sprzedajmy to wszystko. Ale Michał nie chciał. Farma była jego dziedzictwem, kawałkiem ziemi, który łączył go z przeszłością. I z Tomkiem. Spotykali się potajemnie, nad rzeką, gdzie wszystko się zaczęło. Siedzieli w milczeniu, ramię w ramię, patrząc na wodę. Boję się, przyznał kiedyś Tomek. Wszyscy wiedzą. Nie dadzą nam spokoju. Michał ściskał jego dłoń mocno. Nie zostawię cię znowu.
Ale w głębi duszu czuł strach. Co jeśli wioska ich zniszczy? Co jeśli ojciec dowie się po raz drugi? Plotki nie milkły. Sołtys, stary Kowalski, zbierał podpisy pod petycją, by Michał sprzedał ziemię, bo nie pasuje do naszej społeczności. Ksiądz w kazaniu mówił o moralnym upadku, o zagrożeniu dla młodzieży. Michał słuchał tego w kościele, siedząc w ostatniej ławce, czując palący wstyd i gniew. Dlaczego moja miłość jest grzechem? Myślał. Dlaczego nie mogę być sobą? Farma podupadała dalej. Brak rąk do pracy, nikt z wioski nie chciał pomagać takiemu. Michał pracował sam, do granic sił. Wieczorami padał na łóżko wyczerpany, ale sen nie przychodził. Myślał o ucieczce znowu, o zabraniu Tomka do miasta. Ale Tomek nie chciał. To moja ziemia. Tu się urodziłem. Pewnego wieczoru przyszedł list z banku, ultimatum. Spłacić długi albo licytacja. Michał siedział przy stole, patrząc na papier, czując bezsilność. To koniec, pomyślał. Ojciec, słysząc, westchnął głęboko. Po raz pierwszy powiedział, przepraszam, synu. To ja cię wypędziłem. Łzy stanęły Michałowi w oczach. Czy to wystarczy? Tomek przyszedł tej nocy. Siedzieli w stodole, w ciemności. Nie poddamy się, powiedział Tomek. Znajdziemy sposób. Ich dłonie splotły się, a w tym dotyku była cała nadzieja. Michał poczuł, jak miłość daje siłę. Ale czy wystarczy na walkę z całą wsią? Następne dni były koszmarem. Michał jeździł po okolicznych wsiach, szukając pracowników. Nikt nie chciał. Wrócił pusty, zrezygnowany. Siedział na ganku, patrząc w dal. Może naprawdę nie ma dla nas miejsca, myślał. Ale wtedy coś się zmieniło. Najpierw jeden, stary Janek, wdowiec, który stracił syna w mieście. Potrzebuję pracy, powiedział nieśmiało. Potem drugi, trzeci. Młodzi, bezrobotni, którzy widzieli w Michału szansę. Nie pytali o plotki. Po prostu przyszli. Michał nie wierzył własnym oczom. Kolejka przed bramą 10, 20 osób. Chcemy pracować na pańskiej farmie, mówili. Dlaczego? Bo Michał zaczął nowocześnie, kupił nowe maszyny na kredyt, planował ekologiczne uprawy, owoce, warzywa na eksport. Wioska głodowała pracy, a on oferował godziwą płacę. Tomek stał obok, uśmiechając się szeroko. Widzisz? Zmienia się. Ale Michał czuł mieszankę radości i lęku. Czy to akceptacja, czy tylko interes? Wieczorem, sami, nad rzeką, Michał wyznał, boję się, że to złudzenie. Tomek przytulił go mocno.
Nie. To początek. Ich serca biły w unisonie, pełne nadziei, ale wciąż naznaczone bliznami. Farma zaczęła kwitnąć. Michał wprowadził zmiany, sadził jabłonie, maliny, instalował panele słoneczne. Pracownicy przychodzili codziennie, kolejka rosła. Wioska szeptała, ale już nie z nienawiścią, z zazdrością. Ten Michał to ma głowę na karku, mówili. Ale w oczach niektórych wciąż tliła się nieufność. Tomek pracował u boku Michała, oficjalnie jako pomocnik. Ich spojrzenia mówiły wszystko, miłość nie osłabła, wręcz przeciwnie, dojrzewała w trudach. Ale ukrywali się dalej. Wieczory spędzali razem w starej chatce na skraju lasu, daleko od oczu. Kiedyś będziemy wolni, marzył Michał. Tomek kiwał głową, ale w sercu czuł wątpliwości. Tu zawsze będą patrzeć. Ojciec Michała zdrowieje powoli. Pewnego dnia zawołał syna. Słuchaj, chłopcze. Wiem o tobie i Tomku. Michał zamarł. Nie potępiam już. Widzę, jak walczysz. Farma żyje dzięki tobie. To było jak wybaczenie. Łzy spływały po twarzy Michała. Dziękuję, tato. Ale nie wszyscy zmienili zdanie. Sołtys Kowalski knuł, zbierał radę wsi, by blokować pozwolenia na rozbudowę farmy. Nie chcemy tu takiej ideologii, mówił. Michał dowiedział się przypadkiem. Serce mu zamarło. Znowu to samo? Myślał. Gniew mieszał się z rozpaczą. Spotkał się z Tomkiem w nocy. Może wyjedźmy, zaproponował drżącym głosem. Tomek pokręcił głową. Nie uciekniemy wiecznie. Walczmy. Ich uścisk był desperacki, pełen strachu przed stratą. Następnego dnia Michał poszedł na zebranie rady. Stał przed nimi, prosty, bez wstydu. Pracuję dla tej wsi. Daję pracę, płacę podatki. Co wam przeszkadza moja prywatność? Cisza. Potem głosy, nie wszystkie wrogie. Młodzi pracownicy stanęli po jego stronie. Bez Michała nie mamy roboty. Rada ustąpiła. Pozwolenia przeszły. Michał wrócił do domu triumfujący, ale wyczerpany. To krok, powiedział Tomkowi. Ale w głębi czuł, że walka trwa. Farma rosła. Przyjeżdżali klienci z miast na agroturystykę, owoce bio. Wioska korzystała, sklepy pełne, ludzie z pieniędzmi. Plotki cichły. Nawet ksiądz przestał wspominać w kazaniach. Ale Michał nie mógł spocząć. W nocy budziły go koszmary, co jeśli wszystko runie? Co jeśli Tomek odejdzie? Miłość była siłą, ale też słabością. Czy zasługuje na szczęście? Pytał siebie.
Tomek czuł to samo. Czasem myślę, że jestem ciężarem, wyznał kiedyś. Michał zaprzeczył gwałtownie. Jesteś moim życiem. Lato przyniosło żniwa. Pola złociste, pracownicy śpiewali. Michał patrzył na to z ganku, czując dumę. Ale tęsknił za wolnością, by trzymać Tomka za rękę publicznie. Pewien wieczór zmienił wszystko. Po pracy, przy ognisku, jeden z pracowników, młody Bartek, powiedział głośno: Panie Michale, my wiemy o panu i Tomku. I co z tego? Dobry z pana gospodarz. Inni kiwnęli głowami. Michał zaszlochał w duchu. Akceptacja? Tomek uśmiechnął się przez łzy. Widzisz? Zmieniają się. Ale Michał wiedział, że droga długa. Wewnętrzny konflikt nie milkł, strach przed odrzuceniem wciąż gryzł. Jesień malowała liście na czerwono. Farma Michała stała się perłą regionu, nowoczesna, dochodowa. Pracowników ponad 50, kolejki po pracę nie ustawały. Wioska zmieniła się, domy remontowane, młodzi wracali z miast. Wszystko dzięki niemu. Ale Michał nie czuł pełni szczęścia. Z Tomkiem byli bliżej niż kiedykolwiek, mieszkali razem w nowym domu na farmie, zbudowanym z zysków. Noce pełne czułości, dni wspólnej pracy. Ale wciąż w ukryciu. Nie chcę cię narażać, mówił Michał. Tomek cierpiał w milczeniu. Chcę być z tobą otwarcie. Ojciec Michała zmarł tej zimy. Na pogrzebie cała wioska. W testamencie farma dla syna, z dopiskiem, bądź szczęśliwy. Michał płakał dniami. Żal za stracone lata, ale i wdzięczność za późne pojednanie. Po pogrzebie coś pękło. Michał zebrał pracowników. Chcę wam powiedzieć prawdę. Kocham Tomka. Jesteśmy razem. Cisza. Potem oklaski. Wiemy, szefie. I szanujemy. Wioska usłyszała. Nie było buntu. Ludzie potrzebowali farmy, pracy, stabilności. Miłość Michała stała się faktem, nie zagrożeniem. Ale wewnętrzne demony nie odeszły. Michał budził się w nocy, a jeśli to tymczasowe? Jeśli nienawiść wróci? Tomek uspokajał, jesteśmy silni razem. Wiosną Michał zorganizował festyn na farmie, święto plonów. Cała wioska. Muzyka, jedzenie, tańce. Michał i Tomek tańczyli razem, trzymając się za ręce. Nikt nie protestował. Łzy radości w oczach. Sołtys Kowalski przyszedł przeprosić. Błądziłem. Twoja farma nas ratuje. Michał wybaczył.
Ale konflikt w duszy Michała trwał. Czy naprawdę jestem akceptowany, czy tolerowany z konieczności? Myślał o wyjeździe, o wolności w mieście. Tomek czuł to. Zostańmy. Tu jest nasz dom. Lato przyniosło kryzys, susza zniszczyła uprawy. Farma na krawędzi. Michał walczył, pożyczał, planował. Pracownicy zostali solidarni. Razem damy radę. W tych trudach miłość się hartowała. Michał zrozumiał, szczęście nie w akceptacji wszystkich, ale w byciu sobą. Tomek zaproponował, weźmy ślub za granicą. Michał zgodził się. Marzenie o normalności. Ale wsi nie opuścili. Farma potrzebowała ich, oni jej. Michał patrzył na pola, czując pokój. Blizny pozostały, ale rany się goiły. Zima pokryła zieloną dolinę śniegiem. Farma przetrwała kryzys, nowe inwestycje, ubezpieczenia, pomoc od pracowników. Michał stał się liderem, radnym, organizatorem. Wioska patrzyła na niego z podziwem. Z Tomkiem pojechali do Holandii, ślub cywilny, prosty, ale pełen emocji. Pierścionki, przysięga, łzy. Wrócili jako mężowie, choć w Polsce nieuznani. Ale to wystarczyło. Wioska wiedziała. Niektórzy gratulowali, inni milczeli. Ale praca trwała. Kolejka po zatrudnienie dłuższa niż kiedykolwiek. Michał czuł wreszcie spokój. Wewnętrzny konflikt słabł, strach przed odrzuceniem zastąpiony dumą. Walczyłem i wygrałem, myślał. Tomek był szczęśliwy, ale czasem tęsknił za pełną wolnością. Może kiedyś Polska się zmieni. Michał kiwał głową. Nadzieja rosła. Farma rozrosła się, agroturystyka, warsztaty, szkoła dla dzieci o ekologii. Przyjeżdżali goście z miast, w tym pary jak oni. Michał pomagał, doradzał. Stał się symbolem nadziei. Ale blizny nie zniknęły. Spotkania z starymi wrogami budziły ból. Dlaczego tak nienawidzili? Pytał siebie. Ojciec zostawił list przeczytany po śmierci. Synu, żałuję. Błądziłem w strachu. Kochaj swobodnie. To uzdrowiło resztę ran. Wiosną festyn znowu większy, z tęczowymi akcentami. Wioska tańczyła. Akceptacja prawdziwa. Michał i Tomek spacerowali po polach, trzymając się za ręce otwarcie. To nasze miejsce, powiedział Tomek. Michał poczuł pełnię. Miłość zwyciężyła. Ale wiedział, że walka innych trwa. Postanowił pomagać Fundacja dla Młodych z Wsi, uciekających przed nietolerancją.
Serce pełne wdzięczności. Z łez do triumfu. Lata mijały. Farma Michała i Tomka stała się legendą, największa w regionie, zatrudniająca setki. Zielona Dolina kwitła, nowe domy, szkoły, drogi. Wszystko dzięki nim. Oni sami, starsi, z siwizną, ale oczy pełne miłości. Mieszkali w dużym domu, z ogrodem, psem. Rano kawa na ganku, wieczorem spacery. Wioska zmieniła się całkowicie. Młodzi otwarci, starsi pogodzili. Ksiądz Nowy mówił o miłości bliźniego. Nawet Kowalski, na starość, przeprosił szczerze. Michał często myślał o przeszłości. Ból łez przy wyjeździe, strach powrotu, walka. Ale to ukształtowało ich. Bez ciemności nie docenilibyśmy światła, mówił Tomkowi. Tomek kiwał głową. Jesteś moim bohaterem. Pomagali innym, pary z małych wsi przyjeżdżały po radę. Nie uciekajcie. Walczcie. Zmieniajcie. Polska powoli się zmieniała, prawa dla par jednopłciowych w debacie. Michał świadczył w Sejmie, opowiadając historię. Serce pełne emocji. Z wypędzonego do zbawcy wsi. Ostatni festyn, jubileusz. Cała wioska świętowała ich miłość. Przemówienie Michała, z łez narodziła się nadzieja. Miłość zawsze zwycięży. Tomek stał obok, dłoń w dłoni. Wieczorem, sami, pod gwiazdami. Dziękuję, że wróciłeś, wyszeptał Tomek. Michał zapłakał ze szczęścia. Koniec konfliktu. Tylko miłość. I tak żyli w pokoju, w domu, który zbudowali razem.